Witam serdecznie sympatyków dobrej zabawy. Ostatnio wypadła nam czarna perła. No to wszystko związane z moją piękną koszulką, więc zobaczmy, co dzisiaj przyniesie kolejny odcinek. Oczywiście zapraszam serdecznie na C S G O Skinsa. Pamiętajcie, żeby używać kodu T O M, bo wtedy dostajecie darmowe dwa złote dziesięć groszy na start, dziesięć procent więcej do depozytu. Macie również bardzo fajne metody płatności, między innymi skinami z C S A. No i samo użycie kodu wspiera mnie jako twórcę, więc będę wam bardzo wdzięczny. No i pamiętajcie, że strona jest od osiemnastego roku życia. Ja już kręcę mój fidget spinner, żeby załadować moc na ten odcinek, <laughs> więc yy, działajmy! Prezenty wyglądają następująco, proszę państwa. Mam nadzieję, że przez dłuższy czas one się utrzymają, albo ktoś sobie hapsnie, że tak powiem, z moim kodem, więc ja zachęcam do użycia. Falcon Gamma Doppler aktualnie e, najdroższy do zgarnięcia, a my standardowo idziemy sobie na dół i mamy naszą tutaj zbrojownię, więc działajmy, że tak powiem. Zerknę sobie, co tutaj leci z Riptide. Riptide leci też Gamma Doppler Emerald? Co? Ostatnio przecież nam wypadł. No to do dwóch razy sztuka. Troszkę drożej wychodzi niż w poprzednim odcinku. Uwaga. I na sam start będzie Butterfly Emerald. Patrz to. No pierdolisz! Nie wiem, szczerze nie, nie, szczerze nie myślałem, że mi dropnie. A dropnął, kurwa. Ja pierdolę, ja jestem chyba, mam jakieś te paranormalne mocy, kurwa, że ja przewiduję, co się wydarzy. To jest aktualnie najlepszy drop z naszych, kurde, tutaj skrzynek zbrojowych. Ja pierdolę, to jest niesamowite. Patrząc, że tyle innych koz mogło wypaść, ja jestem full shock. I to jest, kurwa, drugi odcinek pod rząd, że takie coś się dzieje. I'm full shock right now. Więc yy, wow. Moi drodzy, polecam serdecznie również stronę PirateSwap, gdzie możecie wymienić swoje stare, niechciane skiny na coś kompletnie nowego. Proces polega bardzo łatwo. Moi drodzy, logujemy się przez Steama, wybieramy skiny, które nam już się znudziły. No i moi drodzy, z prawej strony wybieramy te, które nam się podobają. Macie szeroki asortyment, bardzo niską prowizję. Proces wymiany jest bardzo łatwy i szybki. Oczywiście wysyłamy nasze niechciane skiny i chwilę później otrzymujemy ofertę zwrotną z skinem, który wybraliśmy. Macie również przeróżne metody płatności od Blika po PayPal oraz gift cardy. Serdecznie polecam. Gdyby wam zabrakło funduszy, to kod T O M służy pomocą, albowiem Z tym kodem macie aż trzydzieści pięć procent więcej do depozytu. Serdecznie polecam, sprawdźcie sobie link w opisie filmu. Aż z miłym akcentem wchodzimy na naszą bitwę skrzyń. Słuchajcie, dawno nie było procentówek. Coś mam, jak już kurwa tak leci, to zróbmy sobie procentówki. Slaughter cztery procent na dziesięć, na cztery tryb szaret, bo wydaje mi się, że najlepiej właśnie na procentówkach zrobić szaret i moc fidget spinnera jest z nami w tym odcinku i nie tylko. Pa para para pa pa para pa pa pa. Po, po, to, po, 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 sio, po, sio, po, siu. No, początek był dobry, ale jeszcze spokojnie. Tak jest. No, tylko tu musi polecieć faktycznie Slaughter, żeby coś się zwróciło. Może by, kurczę, taki Riptide poleciał Emerald? Niesamowite. Dobra, przejdźmy tutaj. Tutaj nie wygląda nic cokolwiek dobrze, bo dropimy jakieś gówna, za przeproszeniem, które nas kompletnie nie interesują. I dupa y, zbita. No i teraz pytanie, panie Tomaszu, czy dzisiaj wchodzi w grę tryb Underdog? Ja odpowiadam, ja odpowiadam, że nie, nie, nie będzie tryb Underdog. Lecimy y, z skrzynkami eventowymi Donut Case, Motherlode Case. Proszę ja ciebie jeszcze Gold Fury Case na końcówkę tego starcia z botem. Proszę ja ciebie, Adrian. Dajcie znać, widzowie, gdzie wy wyjeżdżacie na wakacje. Ja aktualnie, jak widzicie ten odcinek, to zapewne leżę sobie gdzieś na plaży w Chorwacji i popijam soczystego drina. Więc yy, dajcie znać, gdzie się wybieracie. Z chęcią poczytam komentarze i życzę przede wszystkim udanych wakacji, co tutaj niektórym, jeśli ktoś się wybiera. Więc yy, tak, no tutaj w bitwie nic się zbytnio nie wydarza. Przypominam, że bitwa jest yy, troszkę, troszkę kosztowała. No ale tutaj Motherlode Case i uwaga! No, więc jedyny chyba promyk światła to była, to był ten Emerald. No ale kurczę, taki Emerald to już można by kończyć w ogóle zabawę tutaj. Ale ja tego nie zostawię, ja tego tak nie zostawię. Lecimy sobie. Kurwa! A co nas powstrzymuje? Jak na grubo, to na grubo. Knife case, tutaj jedna skrzynia, bo czarna perła już nam wypadła. Wild Glovesy, można sobie sprawdzić. Scarlet Case i na razie cztery, żeby zobaczyć, czy cokolwiek z tego będzie. Nie opłaca się więcej, bo jeśli bot Rosso coś nam wydropi, to będzie go ciężko dogonić teraz. Tych droższych skrzyń mamy Talona i tutaj może nam polecieć Hedge Maze. I proszę bardzo, Amphibiusy. No myślałem, że będą Minimal Wear. Lipa. I uwaga, Doppler Ruby, najdroższy tutaj. O nie. O, Uff, uff, było blisko, widzieliście, było blisko. Idealnie przeliczyłem to na cztery skrzynie, ale jesteśmy lekko w plecy. Lekko w plecy, a to oznacza, że musimy... Aha, ja nie wypłaciłem z poprzedniego odcinka tego, no to nieźle. A to oznacza, że walimy wszystko na trybie boost. Tryb boost, to nie, to, to nie. To. Na trybie boost też potrafi tutaj, że tak powiem, przeproszeniem, jebnąć. Więc mamy wyższą szansę. No i moi drodzy, czy ja przed chwilą nie powiedziałem tego? Dokładnie tak. Dokładnie tak. Mamy bitwę, bo jeszcze jest sporo skrzyń do końca w StatTraku. No faktycznie, nie obrażę się. Print Stream. A W P potaniała bardzo, widzę. Well worn tylko tyle. Muszę zakręcić fidget spinner, żeby te ostatnie skrzynie oddały. Uwaga! Phase dwa, ok, nie narzekam. Niech bot Alex coś... O kurwa, wyprzedzi nas. No i chuj. Kurwa. Nie, nie, źle to wygląda, panowie! Proszę cię, porcelana. O kurwa. To, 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 to. No i tym miłym akcentem nasze bitwy chyba wyglądają aktualnie, chyba wyglądają aktualnie, że mamy passę zwycięstw cztery z rzędu, prawie jak na Fytrzycie, prawie jak na Fytrzycie. Przypominam, że cały czas trwa event, gdzie możecie wymienić swoje tutaj punkty. Ostatnio strzelaliśmy do beczek, a tym razem po prostu sobie pykniemy i wypłacimy jakiś fajny skinek. Mamy jeszcze tylko tyle punktów. No, zero gwiazdek, czyli piach nam w oczy. Słuchajcie, jak co odcinek wybieramy zwycięzcę z poprzedniego odcinka. Bardzo bym prosił o werble. Będzie to ten osobnik. Gratulacje i pamiętajcie, żeby również w tym odcinku zostawić komentarz i łapę w górę. Natomiast w tym odcinku dla widza, słuchajcie, coś tutaj oczywiście wykombinujemy, żebyście mieli z czym biegać po The Dust dwa, że tak powiem. Inheritance zróbmy sobie dzisiaj dla widza. Co by tu rozdać? Co nie było ostatnio? A K Outsiders, Flash, taki bardziej fajny, fajny skin. O, A W B Krakow. Może być dla widza. Pamiętajcie, żeby w tym odcinku zostawić łapę w górę, komentarz, no i o używanie kodów T O M, bo wtedy wspieracie streamera, a ja, jak co odcinek, przypominam, że trwa giveaway na kosę Slaughter za miesiąc lipiec, czyli dla osób, które działają z kodem, więc ja serdecznie was odsyłam na Discord. Tam macie wszystko opisane, co trzeba zrobić. Link w opisie oraz w komentarzu. I tym sympatycznym dzisiaj akcentem ja się z wami żegnam. Słyszymy się w następnym odcinku. Eluwina.